Dobra, okej, zasilanie wciąż jest.
No, w sumie nic dziwnego. Na dachu zamontowano baterie słoneczne. No i słyszałam też coś o generatorze jądrowym, ale nigdy go nie widziałam.
Jasne, tylko jak niby mamy tam wejść?
Chodź, pokażę ci. Jak mówiłeś, wciąż jest zasilanie, nie? Sarah Irene Whittaker, numer 2007659.
Dzień dobry, Sarah Irene Whittaker. Witamy w placówce badawczej Cloverdale na Żelaznym Stoku. Od twojej ostatniej wizyty minęło 751 dni. Proszę czekać.
Wydaje mi się, że wcześniej nie mieliście takiej technologii.
To w zasadzie nic takiego. Risi nie jest inteligentna. Bardziej przypomina apkę na telefon.
Lisi?
Responsywny interfejs sztucznej inteligencji. O mój Boże!
O co chodzi?
Nic, tylko...
Co do diabła?
Popatrz na to, ile jedzenia!
Sara, to powinno być wyschnięte i...
To system nawadniania w pełni automatyczny. Dopóki ma zasilanie, może pracować bez nadzoru.
O wow, kurwa, tutaj w sumie mają wszystko. Jest jedzenie, jest woda, jest prąd, nawet jebitnie wielki płot. Jestem zaskoczony, że nikt tutaj nie mieszka.
Jak mówiłeś, wciąż jest zasilanie. Napięcie 8000 voltów przekona każdego, żeby się odpierdolił. Widzisz? Idziemy!